Piękna, słoneczna pogoda. Naprawdę aż przyjemnie spacerować. Proszę, moi chłopcy na spacerku. Co prawda muszę nosić kurtkę Basseta za nim, bo mu niewygodnie. Więc chodzę i z Bassetem, i kurtką Basseta. Jak, Henryczku, na spacerku, powiedz?
Jest fajnie.
Jest piękne słoneczko.
I zmienił kolor zygzak.
I twój zygzak zmienił kolor?
Tak, a on nie.
On nie, bo on nie zmienia koloru.
Tak, musimy go kupić, jego ciężarówkę, żeby zmienia kolor.
Aha. A dlaczego zmienia kolor?
Bo musimy dać, musimy kupić go ciężarówkę.
Ale dlaczego ten zmienia kolor?
Bo jest zimno.
Bo zmienia kolor, jak zmienia się temperatura, tak?
Tak, i będzie zimno. Ja lubię, żeby jest zimno.
Mhm.
Żeby jest śnieg. Ja lubię, żeby jest śnieg.
To jest ostatnia fascynacja. Henia zigzag, Henia zigzag.
Jeszcze nie, jeszcze nie widziałam, że śnieg pada.
Widziałeś, wczoraj widziałeś, jak byliśmy na spacerze, widziałeś, jak śnieg pada.
Tak, i padało szybko. Mocniej padało. Ja nie domegu.
Mocno padało. E, Henia uwielbia zygzaka McQueena, który zmienia kolor.
Uwaga, to prawdziwe ptaki.
Jak jest ciepło, to jest czerwony, jak jest zimno, to jest niebieski. I to jest właśnie teraz wow.